Witajcie na kanale Scrap and Me, z tej strony Monika. Zapraszam Was dzisiaj na inspirację z kolekcją Nice Moments. Chciałabym wykonać dwie bardzo proste kartki, małe kartki w takim formacie, które zmieszczą się nam do koperty. Yy, zawsze mamy kłopot z takimi właśnie, yy, przynajmniej ja <laughs> mogę mówić za siebie, mam kłopot z płaskimi pracami, lubię bardzo rozbudowane kompozycje. Yy, natomiast yy, dzisiaj chciałabym spróbować zrobić takie bardzo proste karteczki, a kolekcja Nice Moments świetnie się do tego nadaje, ponieważ mamy tutaj na okładce te karty, które można super wykorzystać właśnie do takiego formatu. Mamy też tutaj napisy, więc też je przy okazji możemy wykorzystać. Ja sobie przygotowałam dwie bazy, bo chciałabym równolegle robić dwie karteczki. Jedną pionową, drugą poziomą sobie zrobimy. I właściwie dużo materiałów do tego nie potrzebujemy. Ja mam tutaj przygotowaną kolekcję Nice Moments. Będę używać taki jeden ciemniejszy arkusik i właśnie te karty, dwie z tych kart sobie wybiorę i wytnę. Napisy na pewno będę używała i też arkusz z elementami do wycięcia, bo może gdzieś delikatną warstwę będę chciała zrobić, ale nie będzie to absolutnie żadna wystająca, bardzo bogata kompozycja, raczej właśnie delikatna. Do tego przygotowałam sobie jeszcze cekinki, żeby wykończyć nasze karteczki jakimś błyszczącym elementem. Oczywiście klej nam się przyda, mam nożyczki, mam taki ołóweczek, który mi się przyda do podnoszenia cekinów i mam tutaj taśmę dystansową, bo malutki dystans będę chciała zrobić. Jak widzicie, jest to dystans, ale bardzo cieniutki. Nie jest to taka szeroka taśma. I co, zabieram się do, do pracy. Słyszymy się na chwilkę jeszcze na końcu. Zapraszam serdecznie.
Nasze karteczki skończone. Tutaj zdecydowałam się zrobić shaker. Na początku nie wspomniałam, chociaż miałam to gdzieś z tyłu głowy, żeby sobie przygotować wykrojnik i nie wspomniałam Wam o tym, ani nie przygotowałam sobie na początku, ale potem yy, wyciągnęłam sobie taki wykrojnik w kształcie serca Pomyślałam, że w karteczce właśnie takiej poziomej będzie fajnie to serce się prezentowało i rzeczywiście fajny to jest efekt. Jest ciemniejsze podbicie przez ten ciemniejszy arkusz pod spodem i te błyszczące cekiny i na to jest jaśniejszy napis, także myślę, że fajnie to się prezentuje. Tutaj parę cekinów jeszcze dodanych na wierzchu, a tutaj jest karteczka taka warstwowa. W końcu użyłam jeszcze jednej troszkę wyższej taśmy, żeby te poziomy yy, troszkę się od siebie różniły. Jedna jest niżej, jeden kwiatek jest niżej przyklejony, drugi wyżej i też tej szerszej taśmy używałam tutaj do zrobienia shakera. Więc ta jest bardziej płaska, a ta jest ciut wyższa, bo tutaj jest shaker. No i tutaj jest, jest tylko kompozycja kwiatowa właśnie z wyciętego, z wyciętych elementów z arkusza, troszkę cekinków i napis serdeczne życzenia. Tak się prezentuje i ta karteczka się otwiera do góry, a ta otwiera się w lewo. Także to jest moja propozycja, jeśli chodzi o kolekcję Nice Moments. Serdecznie zachęcam właśnie do wykorzystywania w ten sposób tych kart, które są na niektórych okładkach z naszych kolekcji. Bardzo to jest fajny patent na szybką kartkę. A ja Wam teraz już dziękuję pięknie za uwagę, serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!